Trwa szósty dzień zgrupowania w Ayia Napie. Nasi zawodnicy są już na pierwszym z dwóch zaplanowanych na dziś treningów, gdzie właśnie zmierzamy, by pokazać Wam, jak wygląda środa, środowy poranek na boisku. Dzisiaj trenujemy w okolicy naszego hotelu. Wczoraj jechaliśmy kawałeczek, żeby mieć piękny widok na morze. Zajrzyjmy do nich i zobaczmy, co się dzieje.
Wyjdźcie z tego.
Zawodnicy mają już za sobą pierwszy zaplanowany na dziś trening. Aktualnie trwa odnowa i regeneracja w zimnej wodzie, czyli dokładnie tam. Areczku, masz naszym modelem.
Że mój kolor jest ładny.
Nie, ty jesteś nieopalony, proszę cię.
Ja nie?
Jak syn młynarza.
Trochę mi spadło. Byłem. Zasięgnąć trochę witaminy D, ale po przerwie.
Powiem ci, nie widać.
Nie no, bo to dawno było.
Szczerze.
Znaczy nie, przed obozem. Przed pierwszym obozem, czyli na początku stycznia.
Aha.
Dobra.
Ale jakiś Egipt był grany all inclusive.
<laughs> Ta Egipt.
Solarium Egipcjana.
Solarium egipskie z Egiptu. Mój telefon jak chcesz?
Dobrze, mam twój telefon. Atakuj. Dawaj, nakręcę to. Jedziesz. Przed nami obiad, chwila odpoczynku i śmigamy na drugi trening. Kończy się powoli ostatni zaplanowany na dziś trening. Odbywa się on w bardzo ładnych warunkach, jak widać zachód słońca w tle. Przed nami jeszcze kolacja, odprawa od nowa i wszyscy udadzą się na, myślę, że zasłużony odpoczynek.